Halo, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Tovarish Bercik z serweru Piaskownica World of Tanks. Jak widać, mamy tutaj wszystkie czołgi dziesiątego tieru, więc można się czym pobawić. Będzie tutaj te będą testowane tutaj nowe mechaniki, takie jak ogłuszanie przez artylerię. Nie? I będą, będą tutaj testowane też mo moduły wielokrotnego użytku, typu wielokrotnego użytku zestaw naprawczy, mała apteczka, no i gaśnica. I jedna rzecz jest piękna. Nie można kupić goldowych pocisków. I to jest piękne. Aż załaduję full apeków. Może zagrałem sobie T pięćdziesiąt siedem Heavy. Dodam jakieś perki na szybko. Na pewno tak, szósty zmysł. B- bracia w armii i to. Naprawa. Yy, bracia w armii, naprawa. To se wezmę, a to se wezmę, a bo czemu nie, bo mogę. Tak, bracia w armii, na, naprawa, kontrolowane uderzenie. Żeby jakbym jebnął to, żebyś... Napraw, naprawa. Hmm. I bezpieczne magazynowanie. No tak, to mamy jeszcze jakieś moduły typu osłona przeciwodłamkowa obowiązkowo. To weźmy sobie skrzynkę z narzędziami. No i okularki. No, to lecimy. Może jeszcze jakieś... A może jeszcze kamuflaże, a co? Na siedem dni, bo bez sensu na więcej taki sobie weźmiemy. Hmm. O, ten jest ciekawy. A pustynny bym wziął ten. Bo wygląda teraz jak taki badass. No to co? Lecimy. Postrzelamy sobie. Może jeszcze zagramy baboczkiem jakimś. Chociaż to w sumie nie będzie fascynujące. <laughs> Ale czemu by nie? Powkurzać ludzi. O, tylko jeden baboczek, mała mapa, kopalnie. No, lecimy z koksem. Dy, dy. Oczywiście link do rejestracji do piaskownicy umieszczę w opisie. Żeby nie było. Chyba pojadę środ. Kurde, ściszyłem trochę gierkę.
O, aż lepiej, bo aż uszy bolały. A bardzo ładny ten T pięćdziesiąt siedem. To fajnie wygląda. Fajny czołg. Ty, jaki... Co dziewięćdziesiąt sekund, pewnie te cyferki to oznacza, że co dziewięćdziesiąt sekund można używać. E, bardzo fajne. No kurwa mać! Jebany kacap. Ty. Oczywiście jak strzelam, to musi. Kurde, Ruscy. Gardzę nimi. Pewnie dziewięć... No tak, dziewięćdziesiąt sekund się odnowi. Jezu, jebane ruskie. Nie, jadę stąd w pizdu. Co? A, to pewnie jest ogłuszenie to tutaj takie. Że tam atakuj. O, grill, grill, grill. Even grill will love your skill. If you got some. Cool, cool kill. Dobra, może jeszcze dostał. Dobra, spierdalamy stąd. No hal! Czy ja strzałem hita? Ja pierdolę, nawet tutaj Ruscy kurwa na goldzie lecą. Jezu, już mam osiemset H P, jak chujowo zagrałem. W sumie Ruscy też takie retardy typowe. Jedzie taki kurde tym mausem. Zamiast wyjechać im na tyły, to stoi, kurde, ślumpi w tą skałę. Dobra, mu, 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 mouse, dawaj, mu, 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 mu. For Mother Russia. Fuck. O, babostwo, babostwo przebrzydło. Kurwa. Nie ma. Jezu. Ten ruski, kurde, w tym mausie. Bo ja typa nie mogę. Gdzie jest życie, nie mam przy... Kurde, zamiast zrobić damage, to... Ja pierdolę. Nie, nie wierzę w typów. Kurde. Babostwem zagram. Chuj jebać. Wezmę sobie. Jest taki jeden fajny babok, którego lubię. Będzie zabawnie. Oj, będzie. Wkurzyłem się. Kamuflaż. A dla dupy szósty zmysł. Bracia w armii, kamuf. Kamuflaż. Wyznaczony cel. Bracia w armii, kamuflaż. Mm. Tu jest clutch breaking. Przy, przy ten. Może przydać.
Hmm. Może intuicję. Hmm. Cyk, cyk. Intuicja. Nie ma przeciwpancernych? O! O proszę. O proszę. No to ja o tym nie wiedziałem. Będę musiał z hajków brać. Oj. Nie ma? Nie ma przeciwpancernych? Kurde, przedtem miała na piaskownicy. Zag- zagramy baboki, kurde, tak mnie kusi, żeby im jebnąć. Kurde, z takiego tłustego, kurde, grubego działa, tak żeby się zesrali. Tylko zanim znajdzie mecz. Hm. Jezu, co tak długo szuka? A może zrobili ograniczenie dla baboków? W sumie też może być dobra, dlatego tak długo szuka. No to jednak zrezygnujemy z baboka. Jeszcze raz T pięć siedem Heavy bym sobie pojechał. Kurde, fajny czołg. Tylko kurde, widać, bo kurde ten Rusek nie na początku. No celuje, a ten... E, będę cofał. O i od razu mnie wywalił. Ograniczenie jest na jedną artę. Thanks God. Jest ograniczenie na arty. W końcu, bo to była tragedia, jak pięć ludzi tutaj artylerią grało w jednym teamie, naprawdę. Może potem jakiegoś T D K sobie przetestujemy. A może... Może E trójeczkę. O, E trójeczkę, bardzo fajny czołg. Mam go w garażu. Może się E trójeczką pobawiłem, jak nie ma golda. Dobra. Nawet haków nie ładuję tutaj. W sumie tam będą jechać ciężary typu Kranwagen S sto. Jadę z medami. Albo czemu nie? Fajnie ten kamuflaż na tym czołgu wygląda. Nie będę słuchał ruskich retardy walą. Czekaj, jak się robiło ten? Chyba V B, żeby miał na miniaturkę. Dobra, jest na miniaturkę. Zrobi się jakiś ładny napis. Easy będzie gitara siema. <laughs> Co tam widzę kolega? W batczacie? W batczacie. Nie dałem sobie nas czołgów. Żebym to zwalił. To nie są moje ustawienia, nie mój celownik. Ja wolę kropeczkę. Ewidentnie.
Kurde, Patton jeszcze jest. Na gąsce macie. Kurde, jej oberwałem jak debil. Wieżę o dziwo. To nie jest, to nie jest Kranwagen. Kranwagen ma bardzo dobrą wieżę. To jest taka wieża średnia, ale za szybko ładuje. Właśnie chciałem tak się fajnie zajść za tym wrakiem. Za szybko. Dobra, dostał. E trójka czy E czwórka? E czwórka. Dobra, raczej czysto. Złączę ładowanie. Jezu, kurde, na nagraniu nie mogę dobrego wyniku wykręcić, nie wiem czemu. Jezu, jakim ja jestem nobem. O, wota wbrew pozorom źle nie gram. Dobra, rush mid, suka. Kranwagen tam gdzieś był. Albo Karakanwagen, jak to czasem mówię. Yy, E trójka, E trójka, ludzie. Ale nie będę strzelał tam. Nie przebiję. Ta trójka tam serio dużo może narobić. Mam tylko na garnuszek widzenie, którego nie przebiję. I coś sobie widzę pierze do tej trójki. A widzisz mnie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, trójka. You don't see me, dobra. W sumie po co ja się zatrzymuję, jak mogę jechać? Kurde, ja mam damage robić, ten baczet co tam powinien poradzić. Trzeba S T B kowi pomóc. Karakan, karakan. Skąd ten karakan bije?
Nie! Miał przeładowany. Myślałem, że zginie. Ale trochę przyfarci. To może jeszcze tak z dwie bitewki albo jedna. Dobra, baboki mniej gram. To może zagramy sobie E trójeczką obiecałem. To tak nam trzeba pewnie. Tak, Brothers in Arms, kamuflaż, naprawa. Tutaj naprawa jest podstawą. Walić szósty zmysł. Albo w sumie sobie do, aż dokupię za expy. Czy nie mogę? No nie mogę. Super. Dobra. W E trójką można właśnie zwarciu walczyć, więc naprawdę naprawa jest naprawdę przydatna. I trójką się dość w zwarciu fajnie walczy. Serwis. <laughs> Kurde, z heków bił będę. No kilka sobie załaduję, tak trzy. Ale to jest spoko z tym. No, dostawami naprawczymi. To mi się podoba, to mogliby wprowadzić. Na pewno y, to. Obowiązkowo. Y, dosyłacz. Myślę, że będziemy się raczej... Lepiej to. Będziemy się raczej czaić. Widzicie, ale nie... Nawet nie maluję, bo czasu nie ma. Nie chcę marnować waszego czasu. Dobra, S T R V przebije od przodu, bo ta zasada pięciu kalibrów nie tyczy się mojej sto pięćdziesiątki. trzysta penetracji, spokojnie powinno wystarczyć. Jadę w miasto. A, w końcu. No, obym kurde, jakoś mi dobrze wsiadało. Kurde. cztery procent mu zostało, no nie wierzę w typa. Dobra, jedziemy. Tylko Arta lubi prać do E trójki, to jest minus. Dobra, czternaście sekund ładowania, jedziemy sobie. dwadzieścia cztery na godzinę, no to typowo jak na E trójkę. Ale fajnie ten czołg wygląda nawet.
Lubię jego wygląd. Taki, taki mały, a twardy. Nie jest taki wielkie... Nie ma takiego wielkiego dupska jak T dziewięćdziesiąt pięć, ale T dziewięćdziesiąt pięć też jest fajny swoją drogą. Już go lubię. Już kurde jakiś masza walnął za tysiąc biednego leoparda. Masza, czekaj. Filip. O, widzę, że też Polacy są na piaskownicy. O, ruski, kurde. Jobany rot. Będę tak dział wystawia jak takiego penisa. Jedzie ten foch. Serio mnie przebił foch? Aha! Nie, to wcale nie jest gold. Zwiaż moje trójki. Nie, nie. Kurde, Filip Gold nubie walony. Jeśli będziesz kiedyś widział ten film, to wiedz, że jesteś gold noobem. A pierdolę. A, jeszcze trochę czasu, zanim przeładuję. Dostał. Auto aima na luzie. Tego focha. Dobra, foch wyjechał. O nie, foch. Strzelił.
Jezu, to ogłuszenie serio jest wredne. Ale mogliby coś takiego wprowadzić. Jakby arta mniej biła. Aha, gunner. Dostał. Nie zauważyłem. To mam sobie. Nie przebiłem go. Pozdro. Ale dostaję za traka przy. Nie ma mausa. Fuck, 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 fuck. Nie trafił. O. Kurwa jebany babok. Ja się do niego fajnie zbliżyłem. No to ostatnią bitwę może jest. Chętnie bym tym babokiem pyknął, kurde. Aha, idę dział znowu bierze w kolejce. Nie, to, to ja podziękuję. Dobra, to może jeszcze. A jeszcze raz te pięćdziesiąt siedem heavy, a co? Nie, ja sobie, ja chcę dla zabawy sobie pograć. No. Tak to. No, no i gitara siema. Znowu ta mapa. Lepsza strona. Też tam pojadę. Mają, mają dużo type piątków. A to w sumie tam nie jadę, kurde. Nie chce mi się bawić w strzelanie po weak pointach. No chyba miał te, te takie policzki. Tu chyba był weak point. Z tego co pamiętam. Nie wiem, ja tam kurde nie grałem, jakby czołgi japońskie wprowadzali te ciężkie. Więc... W sumie jeden magazynek też tu może pojechać. To też jest fajny spot na tego, na S R V. Może w następnym odcinku zagramy S R V, co wy na to? Dajcie znać w komentarzach. O tym takim dziabongiem tutaj. Tak wiem, strasznie kamperski pojazd, ale kiedyś czasem siadnie.
Coś mu uszkodziłem na stówę. Już ten szczegółowy też zrobić sobie. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ja co się pieprzyć. Co przeładuję przy okazji, bo to jest fajny magazynek, bo on szybko ładuje strasznie. Przyszedł taki karawan, jeszcze pomiędzy pociskami ma trzy sekundy, ten ma dwie i ładuje dwadzieścia sekund. Jest na, nawet tak dobrze opancerzony. Dobrą wieżę ma ten T pięćdziesiąt siedem Heavy. Nie wiem, trzeba tak wystawiać. Pokazać te, tego farfocla takiego. Dobra, widzę, że tu babok pieprznął. Auto aim się. Powinien go rozwalić. F osiem. Debil. Gaśnica! No i ten magazynek jakoś fajnie wszedł. Przynajmniej tyle. Ładuję. Tak trochę kitów nie mam naprawczych. Taka apteczek. Teraz jest, coś jest damage'a dwa tysiące, coś zrobiłem w miarę. O, Godzilla jeszcze została, co ja mogę zostawić na bok? A, zabili Godzillę. No i dobra, poradziliśmy sobie po tej stronie. Ja żebym najwięcej damage'a przyjął. No, zaraz będę przeładowany. Co jest miłe. Tam Godzilla sobie. sto dziewięćdziesiąt dwa. O, gąska.
Uuu, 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 get wrecked. Kurde, dobije mnie. Co to było? Co to był za odgłos? No dobra, to chyba byłoby by na tyle. To jeśli ci się film spodobał, zostaw łapkę w, w górę, komentarz, subskrypcję. No i kurde, zostaw znicza dla zniszczonego T pięćdziesiąt siedem Heavy, który poległ bohatersko w bitwie. To ja wam dziękuję za, za wspaniałą grę. Trzymajcie się ciepło, cześć.